Siemanko, dawno mnie nie było, luźne trzydzieści dwa, tekst pod spodem. Elo. Kreślę wyrazy lepsze, coś ci tu streszcze. Pieprze się pieprzyc z leszczem i mu tu wieszcze. Klęskę go wezmę w kleszcze, a ty tu wietrze. Miejskie chłopaki liczą tylko na draki. Dragi mi tu nie wchodzą nawet w rachubę. Nudę zabijam bronkiem i jakimś klubem. Chude panienki chlubie i grube lubie. W dupie mam wszystkie brudne te na fakturkę. Dresik na mojej żopie, właśnie to lubie. Smutne, że myślisz o nas, że my to durnie. Bujne fryzury tu nie jest miejsce na to. Bania przycięta krótko na styl wariatów. Matą jakiś amator, chuj obserwator. Za picie pianeczki powiedział, że my to pato. Za bicie żoneczki, gdy pija dużo wódeczki. Omija saneczki, omija saneczki. Miasto bywa tu ciasno tym co jak masło. Grasz w to albo się srasz tu, bo jesteś kasztan. Kłam tu i szczaj tu z kranu na policjantów, co jedynie się nadają typy na okładkę wampu. Lambo ja na to sram, bo może być sandał. Szambo, diengi nad życie to jakiś skandal. Cargo wynoszę z biedry i sobie szamkam, tym zajadaj ośmiornicę i się osraj atramentem. Ja dalej z talentem ci przewijam co istotne. Na tej mętnej wodzie się też czasami podtopię. Grają rapu krocie, dawaj mi tu swoją fokę. Ona za twój token mordo woli zrobić ze mną kąpiel. Miodem mi nie pachnie frajer, co tu strzela z ucha. Być rudy nie sztuka, wbite w tego co oszukał. Jak latasz na streecie, w koszty wpisana jest pucha. Bucha bierz do płuca za tych co wyzioną ducha. Znają się na ruchach, bo być gościem to jest sztuka. Za twoją niewinność dadzą obciąć sobie kciuka. Grasz to masz to frajer pruty, to notujesz straty. Jak masz złe maniery, chłopy wyciągną cię z chaty.